Żeby zrozumieć, co tam się dzieje, potrzebujesz tego. Na skroni. O tak.
Światło na wrotach.
Ca, niedługo się przyzwyczaisz.
Spokojnie, Zo. Pomogę.
Posłuchajcie. Te maszyny są zupełnie inne. Groźniejsze. A to oznacza, że za wrotami jest coś wyjątkowo potężnego, co chce nas zabić. Róbcie to, co ja. I bądźcie ostrożni. Idziemy. Musimy znaleźć rdzeń tego miejsca.
Ile tu metalu.
Kto to zbudował?
Maszyny. Inne niż te, które znasz. Maszyny. Trzeba je zniszczyć.
Jestem tuż za tobą. Uderzanie w słabe punkty działa! Człowieku! Dorwałem ją! Zaraz padnie.
Załatwione.
Pozbyliśmy się maszyn. Wracamy do roboty.
A więc to jest kocioł. Tam, gdzie rodzą się maszyny.
Na to wygląda, ale jeśli bogini Ziemi pojawiają się i znikają, to nie tylko powstają tutaj. Są też naprawiane.
A ten duch, którego szukasz, jest tutaj?
Minerwa? Może. Ale mam przeczucie, że to nie wszystko. Tędy.
Te kable świecą.
Widziałam je już. Są jak zaraza. Pamiętacie, jak mówiłam, że to coś chce nas zabić? Przejmuje takie miejsca jak to i tworzy mordercze maszyny. To Hefajstos.
Nawet góra jest zepsuta do korzeni.
Wygląda, jakby te kable blokowały drogę. Czekajcie, znajdę nam inne przejście.
Dobrze.
Ha. Nadepnięcie na ten panel aktywowało coś. Wygląda na to, że części kolumn się obracają. Może jeśli strzelę w zębatki, to się zatrzymają i wejdę wyżej.
To coś zrobiło.
Dobrze. Będę mogła się wspiąć na samą górę.
No i poleciało.
Skrzynia. Chyba ciężka. Dobra, już prawie.
Znalazłaś przejście dalej, Aloy?
Udało się. Tryby na kolumnie powinny być teraz odsłonięte.
Niezły strzał, Aloy!
Już. Będę mogła przejść na drugą stronę.
Jest tak wysoko.
Nie spadnij, Aloy!
Jak ci tam idzie, Aloy?
Chyba się zbliżam! Kolejny zestaw kolumn. Gdzieś powinien być panel, żeby je aktywować. Jedna z głowy. Jeszcze dwie.
Ale blisko.
Dobra, teraz mogę przejść.
Długie spojrzenie.
Kable Hefajstosa otulają cały ten węzeł.
Zobaczymy, co
Może go zdominuję. Jest. Kable się poruszają.
Cofają się. Teraz możemy wdrapać się do szybu.
Jak tam przejdziemy?
Kable wiją się wokół węzła po drugiej stronie. Spróbuję się tam dostać.
Poczekamy.
Wow, to dopiero był skok.
Dobra, w porządku. Jak dostać się do węzła? Zobaczmy, co możemy zrobić.
Udało się.
Chodźcie tu, proszę.
Następuje transfer uzbrojenia do jednostki G Mark 1.
Kto to?
Hefajstos. Przejął całe to miejsce.
Aktywacja matrycy Gamma 5.
Chyba widzę kolejny węzeł po drugiej stronie. Obok drzwi.
Co do robota.
Jak się dostać do węzła po drugiej stronie?
Rozpocząć tankowanie jednostki G Mark 1. Zwiększyć przepustowość o 20%. Już. Natychmiast włączyć dystrybucję domieszki J1Z.
Te transportery przenoszą dużo broni. Co planuje Hefajstos? Varl! Nad nami! Jest w powietrzu!
Tylko nie puszczaj, Aloy!
Transfer dodatkowych pakietów do magazynów 5 i 12.
Nie miałam tego w planie! Koniec trasy. Dobra. Co teraz?
Załadować pociski do jednostek od A59 do B24.
Jest węzeł.
Uruchomić ocenę utrudnienia alfa.
Kim jest Hefajstos? Czego on chce od tego miejsca?
On już wcześniej przejmował obiekty, by budować zabójcze maszyny. Ale nie zawsze był wrogo nastawiony. Kiedyś stanowił fragment czegoś dobrego. Czegoś o nazwie Gaia. Kolejne pęki kabli pokrywają te drzwi. O nie!
Co Hefajstos jej zrobił? Przemienił w broń, której użyją przeciwko wam. A wtedy pieśń ziemi. Kiedy moi ludzie ją zobaczą, gdy zaatakuje ich bogini. Wiesz, co musimy zrobić. Varl, gotowy? Trzeba zejść na dół.
Tak, kopuła światła. Ona chroni te maszyny?
Tak. W pobliżu powinien być węzeł, dzięki któremu ją wyłączę.
Wykryto intruzę. Wysyłam G Mark 1.
To jazda. Przykro.
Wchodzą kolejne maszyny!
My się nimi zajmiemy, Aloy. Nie czas na subtelność.
Ej, no, łap amunicję! To był dobry strzał. Zajmij się nią. To dopiero narobiło.
Maszyna ma na grzbiecie ciężką broń. Jeśli ją odłączę, będę mogła jej użyć.
Każdy tepnięcie cię osłabia.
Padła! Aloy, możesz mi pomóc? Zrobione.
Jak on jeszcze stoi? Ha!
Żałoba po maszynie, która prawie nas zabiła?
To wciąż jej bogini.
Ja nie płaczę za boginią czy maszyną, tylko za utraconą wiarą.
Słuchaj, Zo, jeśli chcesz, wracaj do domu.
To ja go jeszcze mam? A jeśli tak, to jak długo? Umiesz uleczyć nasze ziemię? Ocalić mój lud?
Na wszystko przyjdzie czas. Ale zaczynam dziś.
Intruz zidentyfikowany. Niszczyciel kotła Epsilon. Przekierowywanie zasilania systemu. W celu zrekompensowania wycofywanie do chmury. Eliminacja jest nieunikniona. Zwyciężenie twoje usunięcie jest nieuchronne.
No nieźle.
To na górę. Jest więcej?
Aloy mówiła. To dopiero początek. Aloy, Dzeń. Mój fokus widzi jakieś hologramy.
Więcej wadliwych kodów. Chciałabym umieć je naprawić. Tu są dane z maszyn, których jeszcze nie skanowałam.
Masz już wszystko?
Tak.
No to w drogę.